Szanowni marszałkowie, drogi parlamencie. Dzisiejszy temat obrad prowadzi nas wszystkich do refleksji o współczesnych wyzwaniach i współpracy aktywnej młodzieży z decydentami. Tych wyzwań jest dziś wiele. Głównym wyzwaniem w naszym kraju i na całym świecie jest pokonać epidemię koronawirusa. Epidemia ta z dnia na dzień szerzy liczbę zachorowań i zgonów, ale również negatywnie wpływa na naszą gospodarkę. Dlatego każdy z nas chciałby jak najszybciej wrócić do normalności i żyć bez epidemii koronawirusa. Lecz jednak wszyscy sobie o tym nie zdają sprawę, że ten wirus istnieje i zagraża nam wszystkim. Każdy chciałby zapobiec lockdownowi, lecz nie każdy o to się stara. Wychodząc tłumnie na ulicę na strajki kobiet czy marsze niepodległości, nie pokonamy koronawirusa. Lekceważąc noszenie masek i zachowanie dystansu społecznego, nie doprowadzi nas to do zwycięstwa z epidemią. Cały świat prowadzi teraz wojnę z groźnym, ale niewidzialnym wrogiem. Chęć wywołania kolejnej wojny w naszym kraju podczas szczytu epidemii jest bardzo nieodpowiedzialnym zachowaniem. Zachowanie takie nie tylko prowadzi do szerzenia się zachorowań, ale również prowadzi do nienawiści i większych podziałów w naszym kraju. Nie odpowiadajmy złem na zło. Dewastując kościoły czy podpalając mieszkania mające flagi lub plakaty o przeciwnych do nas poglądach, nie zwalczymy nienawiść. Nikt z nas, młodych ludzi, nie przeżył wojny czy komunizmu i nikt z nas nie wie, co tak naprawdę jest to za zło. Zniszczyć sobie nienawiść jest również dla nas wyzwaniem. W dzisiejszych czasach jest potrzebne dobro, szczególnie jest potrzebna pomoc naszym najbliższym seniorom. Powinniśmy okazać im wdzięczność za wcześniejszą walkę o naszą wolność, demokrację i suwerenność. Dlatego już ponad dziesięć tysięcy młodych wolontariuszy wspiera seniorów w zakupach czy obowiązkach domowych. Każdy z nas do tej pomocy powinien się dołączyć. Zobaczmy, ile ludzi w czasie strajków czy marszów mogłoby zrobić wiele dobrego. Ile młodzieży mogłoby w tym samym czasie pomóc potrzebującym. Ze złem możemy wygrać, tylko czyniąc dobro. Więc niech to dobro towarzyszy nam wszystkim w każdym dniu. Dzielmy się dobrem, dzielmy się również dobrym słowem, nie przekleństwami czy wulgaryzmami. Dziś potrzebujemy jedności, dziś potrzebujemy wspólnego działania, dziś potrzebujemy wzajemnej odpowiedzialności, aby zwalczyć niewidzialnego wroga. Wyrażajmy swoje poglądy, wyrażajmy swoje zdanie i walczmy o swoje, ale ze wzajemnym do siebie szacunkiem, poszanowaniem prawa i przede wszystkim swojego i każdego życia. Dziękuję.